Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek, piętnastego kwietnia i dzisiejszą energią dnia, dnia przepraszam, jest karta dziesięciu buław. Jeżeli chodzi o energię dziesięciu buław, dla mnie jest to energia dosyć ciężka. To jest dzień, w którym możemy na przykład czuć się już troszeczkę przemęczeni, e, lub właśnie tak naprawdę w sytuacjach, kiedy musimy coś zrobić, gdzieś tam z tyłu głowy mamy, że a czy muszę teraz? To jest taka też chęć odkładania czegoś na później, bo zwyczajnie dzisiaj nie mamy na to ochoty czy też czasu. Natomiast jest to dzień taki, w którym musimy wywiązać się ze swoich umów, ze swoich obowiązków. Być może niektórzy z Was dzisiaj umówili się z kimś, e, i na przykład przed samym spotkaniem będziecie mieć troszeczkę, e, takie poczucie, że może źle zrobiliście, może niektóre rzeczy przenieść w czasie. Jest to całkowicie zrozumiałe, bo energia dziesięciu buław właśnie mówi o tym, że dzisiaj będą wydarzenia, które, em, do których trzeba podejść, ale niekoniecznie mamy na to ochotę. To jest troszeczkę taka energia, która, em, właśnie zachęca nas do odpoczynku, do relaksu, do po prostu poddania się. Natomiast, em, jako rada ta karta jest owszem, żeby gdy czujemy się przemęczeni, jeżeli nie musimy czegoś robić, żeby właśnie odpocząć, znaleźć czas również na odpoczynek, ale najpierw, żeby wywiązać się ze wszystkich obowiązków, które dzisiaj mamy. Dzisiaj również możecie na przykład, em, dostać troszeczkę więcej pracy, czy dzisiaj również może się dłużyć ten czas w pracy. Ogólnie jest to dość ciężka energia, e, w której cały dzień możemy czuć się troszeczkę senni, troszeczkę przemęczeni lub po prostu będziemy mieć dzisiaj bardzo dużo rzeczy do zrobienia, więc również właśnie nie będziemy się dzisiaj na pewno nudzić. Więc to jest właśnie energia dnia dzisiejszego. Ale też słuchajcie, ta karta bardzo często mówi mi, e, w kwestiach zdrowia o problemach z kręgosłupem czy z barkami, więc, e, i ogólnym takim obciążeniu. Więc dzisiaj również uważajcie na swoje zdrowie, na to, żeby nie dźwigać, żeby nie przeciążyć się. Em, więc dzisiaj na spokojnie. E, I co jeszcze mogę opowiedzieć o tej energii? Mm, jako rada z tą energią jeszcze czuję przede wszystkim, żeby właśnie dzisiaj skupiać się na jednej konkretnej rzeczy, tak, i właśnie w jej kierunku iść, nie robić kilku rzeczy naraz, bo również łatwo o pomyłki, ale z plusów ta energia mówi mi o tym, że jutrzejszy dzień powinien być w o wiele lepszej energii, lżejszej energii, więc jeżeli dzisiaj zrobimy wszystko, co trzeba, to zasłużymy sobie po prostu już na piątek, na troszeczkę luzu, em, i na weekend. Jeżeli chodzi o przesłania anielskie, po lewej stronie mamy kalcyt szafirowy, a po prawej stronie mamy fluoryt, więc dajcie sobie chwilkę i wybierzcie swoją grupę. A ja już patrzę na przesłanie dla osób, które wybiorą grupę numer jeden, co na dzisiaj.
Aha, i nam karta od razu skosiła naszą energię dnia. Okej. Mhm. Macie przepiękną energię, macie pomoc, została Ci udzielona. Niebo pracuje przez cały czas nad tym, aby Ci pomóc, nawet jeśli Ty jeszcze nie widzisz rezultatów. Więc dzisiaj również, jeżeli będziecie mieć jakieś problemy, jakieś sytuacje, wydarzenia, bo dziesiątka buław również mówi o jakichś nagłych wydarzeniach, za które trzeba się wziąć, czy też właśnie coś, co odkładaliście na później, może teraz o sobie przypomnieć lub ktoś. I właśnie nie czujcie się samotni. Tylko jeżeli macie z czymś problem, to również proście o pomoc, nie tylko innych ludzi, ale również wasze anioły i z chęcią Wam właśnie tutaj dzisiaj pomogą, więc nie czujcie się dzisiaj sami, bo nie jesteście. I dla osób, które wybiorą grupę numer dwa, Wy macie przesłanie Skrzynia Skarbów. Właśnie idzie do Ciebie nieprzewidziany przypływ dostatku. Więc tutaj, jeżeli mieliście jakieś problemy finansowe, dzisiaj może być korzystniejszy właśnie dzień um, co do pracy, co do finansów. Więc ja Wam życzę wspaniałego dnia. Widzę, że tutaj przekrzywiłam całkowicie te karty, ale nie szkodzi. I widzimy się już jutro, ale jutro już o szóstej rano. Wspaniałego dnia Wam życzę, dużo zdrówka i do jutra.